Chodząc po polu i patrząc na to, co jak powoli dojrzewa, wiesz co mogę zrobić? Mogę dokonać zamówienia towaru, nie używając telefonu do dzwonienia. Wystarczy, że wejdę w aplikację, tą, którą zbudowałem, między innymi dla Ciebie, w Hektar Farmer, przejrzę oferty, które dostałem od swoich doradców, wybiorę raz, dwa, trzy, cztery, pięć i już. I w tym momencie zamówiłem 3 towary u dwóch swoich dostawców. Wiesz, co mi to daje? To, że ja mam gwarancję, bo zamówiłem towar na podstawie oficjalnej oferty, a więc mam pewność, że będzie taka cena, bo musi taka być. Mam pewność, że ten towar zamówiłem, bo oni mi go wycenili. Oni też mają pewność, że ja go zamówiłem i każdy z nas jest zadowolony. Ja mam gwarancję, że ten towar w tej cenie będę miał, oni mają gwarancję, że ja im za to zapłacę. Czy ktoś traci? Tak, oszuści, których unikam dzięki takiej aplikacji. Oszuści, którzy korzystają z tego, że kiedyś jeszcze zamawiało się na telefon, korzystają z tego, że po mojej stronie nie ma dowodów zamówienia, a więc nie mam gwarancji ceny, nie mam gwarancji towaru, co w przypadku wapna jest bardzo często wykorzystywane. Gdy w tej aplikacji zamówię wapno, to ja, uważaj, mam gwarancję wszystkiego. Mam gwarancję, u kogo zamówiłem, jaki towar, w jakim składzie i w jakiej cenie. Gdy przyjdzie fakturka, sobie zobaczę, sprawdzę i będę miał. A każdy rolnik, który robi jeszcze tak, można powiedzieć, że nie ma nikt. Nic. Dlaczego? Dlatego, że nie znam rolnika, który nagrywa rozmowy, nie znam rolnika, który ma na to dowody, nie znam rolnika, który dochodzi swoich praw i dlatego właśnie mamy tak wiele nadużyć i tak wiele oszustw w temacie wapniowych nawozów, w temacie zamawiania wapna. Nadal obowiązuje wiele mitów i kłamstw, a moglibyśmy już z tym w Polsce dawno skończyć. Ta aplikacja, ten Hektar Farmer, który wymyśliłem także dla Ciebie, ona właśnie jest po to, bo ona zapoczątkuje zmiany, a więc wprowadzi nową jakość, współpracę, bezpieczeństwo, oszczędność pieniędzy i o to w tym wszystkim chodzi. Ty też możesz ją mieć, Ty też możesz z tego korzystać.